Jak piękne są wspomnienia dawnych dni, wspomnienia młodych lat.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Janusz Kotlarczyk. Jestem emerytowanym profesorem Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Z zawodu jestem geologiem, z genów po ojcu historykiem, a z zamiłowania religioznawcą i częściowo archeologiem również. To, o czym Państwu teraz opowiem, jest rezultatem moich pozazawodowych badań, pozazawodowych dociekań, sprawiającymi zawsze niezwykłą przyjemność. Jednym z najważniejszych obiektów Krakowa, kulturalnych, historycznych, jest niewątpliwie Kopiec Krakusa, najstarszy zabytek widoczny gołym okiem. Mieści się on na Podgórzu. Był wielokrotnie opisywany, poczynając od XIII wieku aż do ostatnich lat. Jest to kopiec pełen zagadek. Niewyjaśniona została do końca całkowicie jego geneza, czyli pochodzenie. W tej chwili mamy do czynienia z dwoma koncepcjami tego pochodzenia i o tych dwóch koncepcjach, o tej alternatywie naukowej chcę teraz Państwu opowiedzieć. Zacząłem zajmować się tym zagadnieniem nie od kopca Krakusa, ale z zupełnie innego terenu. Jestem z zawodu geologiem i pracowałem przez wiele lat, w latach 60. koło Przemyśla. Odkryłem tam szereg grodzisk, zlokalizowałem plemię Lędzian i problematyka archeologiczna tamtego terenu bardzo mnie zainteresowała. Między innymi dla tych odkrytych grodów szukałem dodatkowego tła. Tym tłem stanowiły dwa kopce. Jeden to kopiec w Solcy na południe od Przemyśla, a drugi kopiec położony w odległości kilku kilometrów w kierunku południowo-wschodnim w Komarowicach, już za granicą obecną polsko-ukraińską, obecnie znajdujący się mający nazwę Ostra Górka. Tu Państwu pokażę na planszę, jak wyglądają te oba kopce i ich położenie geograficzne. Początkowo szukałem wyjaśnienia dla tych kopców. Są to kopce, które nie mogą być grodziskami, a więc jaka była ich funkcja? Wymyśliłem, eliminując różne możliwości znane nauce, że jest to kopiec sygnalizacyjny, jeden i drugi. Światła na nim zapalane miały ostrzegać grody na brzegu Karpat. Tutaj muszę powiedzieć jeszcze o jednej bardzo istotnej sprawie. Mianowicie brzeg karpacki w tym miejscu na południe od Przemyśla gwałtownie skręca, tworząc zakręt głęboki na kilkanaście kilometrów. Nosi on nazwę w geologii sygmoidy przemyskiej. Na skutek tego skrętu część brzegu karpackiego, bardzo wysokiego, kilkadziesiąt metrów sterczącego nad pobliskie pagórki, ma przebieg nie wschód-zachód, czy północny zachód, południowy wschód, tylko północ-południe. I w tym zakręcie mieszczą się właśnie te dwa kopce. I z tego zakrętu wypływa również rzeka Dniestr. Jest to ważne dla dalszych naszych rozważań. Otóż wszedł ze mną w dyskusję pan profesor Machnik, podając przykłady innych możliwych wyjaśnień tych funkcji tych kopców. Szukając odpowiedzi w tej dyskusji, nagle zacząłem się zastanawiać, że przecież w Krakowie mamy również dwa kopce. Tu muszę zaznaczyć, że ja jako geolog nie zajmowałem się kopcami krakowskimi w tym czasie. I te kopce to kopiec Krakusa i kopiec Wandy. Uderzyło mnie to, że jeśli popatrzymy na mapy, zbliżymy te dwie mapki, mapkę rozmieszczenia kopców pod Przemyślem i mapkę rozmieszczenia kopców pod Krakowem, to uzyskujemy dwie symetryczne linie względem równoleżnika. Tutaj może w większym planie pokażę to. Jak Państwo widzicie, symetria jest prawie że idealna. I tutaj pomogło mi moje doświadczenie religioznawcze. Zajmowałem się tym niezależnie od geologii.
Przeprowadzałem wieloletnie już studia, czytałem wiele podręczników i opracowań, z których wynikało, że jednak w różnych budowlach człowieka od tysiącleci został zapisany pewien system astronomiczny. Orientacja różnych budowli. Piramidy są zorientowane na kierunek północny, świątynie chrześcijańskie, jak również świątynia jerozolimska na wschód, dokładnie na osi wschód-zachód. I ta moja zgromadzona niewielka wiedza religioznawcza pozwoliła mi jednak stwierdzić, że są to kierunki solarne, że prawdopodobnie mamy do czynienia tutaj z kierunkami wschodu słońca zarówno w dniu przesilenia zimowego, jak i w dniu przesilenia letniego. Po przyjeździe do Krakowa z terenu nawiązałem kontakt z astronomami, prosząc ich o przeliczenie tych azymutów, pod którymi te kopce występują. Okazało się, że są to w Krakowie 1 maja, a pod Przemyślem 30 październik. Data bardzo bliska 1 listopada. Otóż te dwie daty, zarówno 1 maja, jak i 1 listopada, były największymi świętami celtyckimi. Żaden inny etnos zamieszkujący Europę nie posługiwał się tymi świętami i tymi datami. Zwykle były to dni przesileń, dni równonocy stanowiły te zawiasy słońca w czasie jego wędrówki po horyzoncie. No i w związku z tym zrodziła się moja koncepcja, że zarówno kopce nad brzegiem Karpat na południe od Przemyśla, jak i te kopce krakowskie są pochodzenia celtyckiego. Ale wymagało to teraz zbadania. Wiedziałem, jeszcze jako dziecko mieliśmy w domu kalendarz IKC donoszący o wykopaliskach przeprowadzonych na kopcu Krakusa. Rozpocząłem dodatkowe studia tego zagadnienia, żeby się dowiedzieć, co kryje w sobie właściwie kopiec Krakusa i jakie zdobyto dowody na jego wiek. Czy moja koncepcja mieści się w tych ramach dotychczasowych osiągnięć. Otóż, proszę Państwa, okazało się, że wykopaliska Na kopcu Krakusa zostały podjęte przez Polską Akademię Umiejętności w 1934 roku. Poprzedzone one były dosyć obszerną dyskusją, której ślady mamy nie tylko w różnych czasopismach naukowych, ale także w tygodniku wydawanym przez Mariana Dąbrowskiego, właściciela dziennika IKC, Ilustrowany Kurier Codzienny. I w tym kurierze istnieje dodatek niedzielny, w którym zostały zamieszczane artykuły, czym mogą być te kopce Krakusa, co one reprezentują, czy są to grobowe kopce, kto to był Krak i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo tych artykułów się ukazało. Pokażę Państwu tutaj jeden z nich. Jest to właśnie IKC, który na pierwszej stronie podaje pierwsze wyniki badań kopca Krakusa. Tu jest jego sylwetka, znalezione skarby w wale, który Austriacy zbudowali wokół tego kopca w XIX wieku i inne dane. Otóż, proszę Państwa, te badania mogły być finansowane, to były kosztowne badania, ze względu na wkład Mariana Dąbrowskiego. W sumie kosztowało go to wiele tysięcy złotych, ponad 50 tysięcy złotych przedwojennych. Ale wykopaliska i program tych wykopalisk był ściśle zaplanowany przez Polską Akademię Umiejętności, która objęła patronat nad tymi badaniami. Na czele tego Komitetu Badań Kopca stanął sekretarz generalny PAU, profesor Stanisław Kutrzeba, historyk. Zgromadził on wokół siebie najwybitniejszych specjalistów z różnych dziedzin życia, przepraszam, z różnych dziedzin nauki. Mianowicie byli to Profesor Schaffer, botanik, profesor Nowak, geolog, profesor Kreutz, petrograf i mineralog, profesor Stołychwo, antropolog, no i oczywiście kierował tymi wszystkimi badaniami archeolog, docent Jakimowicz, przepraszam, docent Żurowski, docent Uniwersytetu Jagiellońskiego. Postanowiono nie naruszać kształtu kopca i dostać się do jego podstawy za pomocą leja od góry wykopanego. Żeby móc otrzymać rezultat pozytywny, to znaczy znalezienie jakiegoś grobu, w tym wypadku naszego protoplasty, księcia Kraka. Zwykle te groby były w kopcach umieszczane w środku. Wobec tego postanowiono, że wystarczy, jeśli powierzchnia tego odkrytego dna na środku kopca wynosi kilkanaście metrów, co spowodowało, że należało tak postąpić. Pierwsze, ściąć czapkę kopca i potem z głębokości 5 metrów i pół metra zejść lejem w dół. Jakie były, proszę Państwa, w tej sytuacji, w tym czasie okoliczności znane archeologom odnośnie kopców? Przypuszczano, że jest to kurhan grobowy. Takie kopce, kurhany grobowe były znane od wieków, od tysiącleci. Grecy sypali kopce swoim największym bohaterom. W Rzymie zbudowano kopiec ku czci założyciela Rzymu Romulusa. Wielkie kopce pojawiały się na królewskich grobach w Starej Uppsali w Szwecji, pojawiały się wzdłuż Dniepru, na przykład w Czernichowie i oczywiście w zachodniej Europie, w Anglii, w południowych Niemczech, było ich sporo, w Czechach także. I tu sądzono, że mamy do czynienia z podobnym przypadkiem.
W Czernichowie na przykład grób księcia wikińskiego, bo okazało się, że były to groby wikingów, a właściwie dokładnie mówiąc Waregów, tak ich na Rusi nazywano, z pochówkiem w obrębie korpusu kopca. W szwedzkiej Uppsali, w Gamla Uppsala, te groby królów szwedzkich czy konungów znajdowały się na poziomie gruntu przysypane kopcem. Podobne w Danii, na przykład w Jelling. Celtowie usypali taki kopiec w Niemczech, w Hinneburgu i również zawierał on w środku komorę. Inne narody też sypały te kopce, noszą one nazwę czasem kopców książęcych. Przykładem takich kopców są również kopce scytyjskie, a więc jak Państwo widzicie, na początku wykopalisk istniało podejrzenie, że mamy do czynienia istotnie z jakimś kopcem grobowym, ponieważ te groby były, jak mówię, zakładane zwykle w środkowej części nasypu. Wobec tego tam została skierowana uwaga. Wykopaliska przebiegały systematycznie. Na miejscu, na kopcu kierował nimi magister Bartys, asystent pana docenta Żurowskiego. Pierwsze badania dotyczyły otoczenia kopca. Przyniosły one szereg wyników istotnych. Mianowicie stwierdzono tylko w dwóch miejscach obecność ceramiki słowiańskiej, natomiast powszechnie w otoczeniu kopca stwierdzono ceramikę neolityczną i łużycką, a więc do połowy pierwszego tysiąclecia przed naszą erą sięgającą. Okazało się, że ta ceramika znajduje się w piaskach fluwioglacjalnych pokrywających garb jurajski na Krzemionkach, niewielką warstwą o grubości kilkudziesięciu centymetrów i ta warstwa wchodziła pod kopiec, a więc już na samym początku sądzono, że kopiec musi być młodszy niż połowa pierwszego tysiąclecia przed naszą erą. Dalsze badania Doprowadziły do tego, że zaczęto zdejmować czapkę kopca. I tu muszę podkreślić jedną bardzo istotną rzecz. Otóż pierwsze kilka metrów góry kopca, zdejmowano ten kopiec takimi plastrami. Te plastry były po 25 centymetrów, potem po pół metra. Dopiero niżej tylko były po pół metra zdejmowane warstwy kopca. Ziemia zbierana z poszczególnych warstw była zsypywana zsypami, takimi rynnami z desek na dół i tam bardzo skrupulatnie przesiewana. Sytuacja po zejściu na głębokość 2 metrów była bardzo interesująca. Mianowicie stwierdzono z całą pewnością, że darń i próchnica, która jest pod darnią, oraz kilkadziesiąt centymetrów próchnicy takiej spiaszczonej, która się niżej znajdowała, tak zwane podglebie, zawierało bardzo dużo monet. Te monety były głównie monetami średniowiecznymi i nowożytnymi. Pochodziły one prawdopodobnie z takich obrzędów zwanych rękawką, w których rzucano monety z góry w dół i one zostawały tam. Otóż bardzo skrupulatnie przesiewano i tu od razu chcę mocno podkreślić, że przy takim sposobie eksploatacji tego kopca i przy ciągłej, codziennej obecności archeologa i okazjonalnie jeszcze często przychodził tam kierownik, docent Żurowski, jest prawie niemożliwe przeoczenie takich elementów jak resztki przepalonych kości czy polepa spalona, które by mogły dowodzić obecności jakiegoś pochówku przez ciałopalenie na terenie kopca albo przyniesienie w to miejsce urny z tym prochem. Nigdzie nie znaleziono ani jednego szczątka kości przepalonej, ani naczynia przepalonego. Natomiast znaleziono bardzo ważne znaleziska, którym jednak nie poświęcono uwagi. Był to szkielet 2 do 3-letniego dziecka zbadany przez profesora Stołychwę. Te kości już były bardzo zniszczone, spróchniałe, oraz z drugiej, po przeciwnej stronie kopca, czaszkę mężczyzny, niekompletną, ale tylko czaszkę. Dokładne poszukiwania reszty szkieletu mężczyzny skończyły się niepowodzeniem. Nie znaleziono więcej kości. Czyli wykopaliska stwierdziły obecność pochówku dziecka i pochówku obciętej głowy mężczyzny. Oprócz tego różne naczynia już z drugiej połowy tysiąclecia, tuż przed naszą erą, tak zwane skorupy z okresu późnolateńskiego. To przeszło dosyć niezauważenie, ponieważ główna uwaga skierowana była na ten dół tego kopca. No i rzeczywiście wykonano ten lej. Tu jest planik wykonany kopca z lejem, z dnem leja. Okazało się, proszę Państwa, że dotarto do litej skały jurajskiej i nie znaleziono żadnej komory grobowej. Natomiast znaleziono w jednym miejscu ślad jakiegoś wkopu wypełnionego gliną, znajdującego się w otoczeniu piasku, a więc ten ślad był bardzo wyraźny. Uchwała komitetu spowodowała, że postanowiono dokonać wkopu w tą ćwiartkę południowo-zachodnią głęboko, żeby wykryć ten przekop. I w tym podkopie okazało się wykonanym około XIV wieku, znaleziono różne elementy. Wyraźnie był to wkop rabunkowy, a więc już wtedy ktoś starał się dostać do wnętrza kopca, ażeby go zbadać. Ponieważ ta objętość, ta powierzchnia odsłonięta wtedy pierwszym lejem w roku 35 osiągnięto to dno, wyniosła 4% powierzchni dna, uznano, że jest to za mało i komitet wyraził zgodę na objęcie badaniami większej powierzchni dna. Ten fakt został przez różnych interpretatorów wyników badań całkowicie zaniedbany. Otóż, a żeby uzyskać tą większą powierzchnię dna, natomiast zachować jeszcze rąbek skraj kopca, postanowiono obniżyć do wysokości 4 metry nad poziom morza, przepraszam, nad poziom terenu oczywiście, 4 metry nad poziom terenu i wyeksploatować dalszą część głębokiego leja. W ten sposób odsłonięto w końcu, do końca, ponad 60% powierzchni dna. Profesor Kutrzeba zarządził w ćwiartkach południowych skucie na 60 centymetrów jurajskiej skały, żeby być zupełnie przekonany o tym, że nie kryje się tam żaden grób. Nie dało to istotnego rezultatu. Wobec tego badania te zostały zakończone w takiej fazie, że pozostał niezbadany obwarzanek o szerokości 7 metrów i wysokości 4 metrów w przekroju trójkątny. Taki obwarzanek samego naroża kopca. Miał on służyć do łatwiejszego odbudowania kopca, o zachowanie jego kształtu w przeszłości.